Halo, halo. Dzwoni dzisiaj do mnie moja mama i mówi tak. Ola, dzwonię do ciebie tylko tak na szybko, żeby ci powiedzieć. Ta lekcja twoja ostatnia, ta z tym takim o emocjach, z tym takim słówkiem said, said, dobrze ja to mówię? Mówię said, mamo, tak, dobrze mówisz. To było, wiecie, e, że ktoś coś powiedział, tata, a Marcin powiedział. Pamiętacie ten odcinek? Jeżeli jeszcze nie oglądaliście, to koniecznie go zobaczcie, bo moja mama mówi, słuchajcie, że ta lekcja była tak dobrze wytłumaczona, tak kapitalnie przeprowadzona, że normalnie jak ona by obejrzała tą lekcję jeszcze z raz, to może by i ona nawet się czegoś nauczyła. Cześć moje misiaki, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w dwudziestej, dwudziestej, w le-, pozwólcie, że powtórzę jeszcze raz, dwudziestej lekcji Przestań mówić. E, przestań mówić, słuchajcie, e, dzisiaj dowiesz się, jak w języku angielskim, dlaczego, po pierwsze, dlaczego warto przestać ciągle mówić I know e, i zamiast tego skorzystać z tych dziesięciu alternatyw, które dla Ciebie dzisiaj e, przyko-, przygotowałam. Słuchajcie, dlaczego nie warto ciągle mówić I know? Wyobraźcie sobie taką sytuację. Spotykasz się z koleżanką i mówisz, jestem po prostu tak zmęczona ostatnio. Ona mówi, no wiem, ale wiesz czemu? Po prostu no jestem tak zabiegana z tą moją firmą, jest tyle rzeczy do ogarnięcia. Ona mówi, no wiem. A i mówisz, a do tego wszystkiego jeszcze tyle obowiązków domowych i te dzieci znowu chore. Ona mówi, no wiem. I jak ty się czujesz, kiedy ciągle ktoś do ciebie mówi, wiem, no wiem, no wiem. To jak tak wszystko wiesz, to po co ja ci będę mówić, skoro ty już taka jesteś taka mądra, jeszcze ci nie powiedziałam, a ty już wiesz. Więc właśnie taki jest problem z naszym słówkiem, z naszym wyrażeniem I know. Jeżeli ciągle będziemy mówić I know i I know, to zrobi się z na-, z nas właśnie taka uwaga, yy, taka ważniara, taka, taka wiecie, co ona wszystko wie, na wszystkie pytania odpowiedzi ona już ma, jeszcze nie zdążysz powiedzieć, ona już wie. My po prostu chcemy użyć jakiegoś takiego słówka, jakiegoś takiego wyrażenia, które da drugiej osobie do zrozumienia, że no właśnie, przyjęłam, okej, zrozumiano, zroz-, rozumiem, co mówisz, potrafię, mogę się z tym utożsamić, mogę, e, mogę to przy-, mogę to tak jakby wyobrazić sobie, co, co czujesz. Tak jak wiecie, w języku angielskim słówko know, czyli to I know, może oznaczać wiele różnych rzeczy. Może oznaczać, że ja wiem, jak pływać, albo ja wiem, jak zbudować, e, dom, albo ja y, wiem, jak się pływa, umiem pływać, potrafię pływać, I know how to swim, tak? Um, znam się na czymś, ale słówko I know jest też, słuchajcie, i w tym odcinku zwłaszcza, używane w takim znaczeniu jak understand, czyli ja rozumiem. E, więc mógłby ktoś powiedzieć, że pierwsza rzecz, pierwszy, zamiast mówić I know, to ja zacznę mówić I understand i załatwione. Ale no, to słówko I understand tak samo, słuchajcie, jest bardzo, bardzo nadużywane przez nas i ono jest takie strasznie podstawowe. Dlatego nie znajdziecie go tutaj na tej liście alternatyw. Co za to znajdziecie? E, zobaczmy. Możemy powiedzieć, jeżeli to jest taka sytuacja bardzo yy, kolokwialna, taka bardzo yy, nieformalna, to możemy spokojnie powiedzieć I get it. I get it. Posłuchajcie, jak to brzmi. I get it. Ok? I get it. Kiedy ja to mówię, to zauważycie, że nam te dwa słówka się łączą w jedno, ok? I my mówimy to jako get it. Ok? I get it. To znaczy, ja rozumiem, kumam, czaję bazę, kumam, ok? Um, okay, I get it. You only get paid if you work for at least a week. Ok? Ale uwaga, yy, uwaga na intonację. <laughs> Dlaczego? Bo tak jak ja powiedziałam teraz, e, przed chwileczką, ok, I get it. Może po prostu być uży, użyte, kiedy na kogoś się wkurzacie, macie, jakieś, e, macie jakieś, jakąś kłótnię na przykład ze swoją partnerką albo z jakimś kolegą z pracy i mówisz ok, I get it, ok, I get it, ok, ok, I get it. To oznacza okej, rozumiem, już widzę, o co ci chodzi, widzę, do czego, bije, do, do, do czego bijesz. Um, jeżeli powiemy ok, I get it, to będzie oznaczało dobra, rozumiem, kumam, jest ok. Um, ok, I get it. You only get paid if you work for at least a week. To znaczy, ok, rozumiem, dostajesz wypłatę dopiero jak przepracujesz tydzień. Ok, rozumiem, I get it. Ok? E, więc taka różnica w intonacji. Ok, I get it. Albo ok, I get it. I get it. Ok, I get it. I get it. Ok? Jeżeli jest to sytuacja taka bardzo, bardzo nieformalna, też usłyszycie często, że to get it jest, można też powiedzieć get you, no nie? I get you. Jeżeli ktoś mówi I get you, bardzo często jest to skrócone do I get ya, I get ya, albo I got ya, albo I gotcha. Nawet może być I gotcha. I napisałam to w ten sposób I gotcha, albo po prostu gotcha. I tyle, gotcha. Może być taka gotcha? Może być. Mi się to kojarzy z Gosią, ale nie jest Gosia, tylko gotcha. Ok? E, więc możesz zapamiętać. Gotcha.
Go, gotcha rozumiem, że kapuję, jest ok. Więc może być I get it, może być I get you, albo może być I get ya, albo może być gotcha, ok? Dobra, moje misiaczki, I get it. Możemy też powiedzieć I hear you. I hear you, ok? To znaczy słyszeć, słyszę cię, I hear you. To znaczy, no słyszę cię, ale w tym znaczeniu, uwaga, oznacza to nie, że ja ciebie jestem w stanie usłyszeć, ale oznacza to, że ja ciebie rozumiem, ok? Na przykład e, I'd kill, I'd kill for a McFlurry, ok? Zabiłabym za McFlurry. Uh, I hear you to znaczy tyle, co rozumiem, co masz na myśli. Może być I hear you, może być I hear what you say, albo I hear what you're saying. Wszystkie trzy opcje są w porządku, są dopuszczalne i są w notatkach. Dobra, I get it and I hear you. Było I hear you, czyli że słyszę cię i to oznaczało rozumiem, co masz na myśli. A I see, czyli, czyli ja ciebie widzę, w tym kontekście będzie oznaczało rozumiem, do czego zmierzasz. Ok? I see. I tutaj może być nie tylko I see, ale może być też I see your point. To znaczy, że tak, ok, rozumiem. I na przykład też może być całe wyrażenie I see where you're coming from. To znaczy, rozumiem, do czego zmierzasz. Popatrzcie, czy to nie jest dziwne? I see where you're coming from. To znaczy, widzę, skąd przychodzisz, jakbyśmy to słowo po słowie przetłumaczyli. Ale tłumaczenie jest, widzę, do czego zmierzasz. I see where you're coming from. Widzę, do czego zmierzasz. Tak to jest, dlaczego nie uczymy się angielskiego słowa po słowie, tylko całymi wyrażeniami. Dobra, I see, rozumiem, rozumiem, do czego zmierzasz. Okej, I see, I see, I get it. E, dobra, a możemy też powiedzieć, patrzcie się, mieliśmy I get it, a tutaj mamy I get the picture. O co chodzi? Co to znaczy I get the picture? I get the picture oznacza tyle, co okej, wiem, o co chodzi. E, I z tym I get the picture, uwaga, jest taka implikacja tutaj, że ja teraz <laughs> mówię do ciebie, dobra, już rozumiem, o co chodzi, przestań mówić, przestań, już nie musisz nic więcej powiedzieć, nie, nie potrzebujesz już ani słowa więcej powiedzieć. I get the picture, ok? To znaczy już rozumiem, już kapuję, wiem, o co chodzi, ok, już więcej mi nie mów. Ok, I get the picture, I don't blame you, I don't blame you. E, no nie winię cię. To oznacza, to jest takie, uwaga, to jest takie bardzo doświadczone, do, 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 dosłowne tłumaczenie, nie winię cię. No ale jak to nie winię cię? Przecież chcemy powiedzieć, że ja rozumiem, że ja, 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 ja czaję. Jeżeli ktoś się na przykład nam żali i mówi, ach, jestem tak zmęczona, albo mam już dość pracy, mam już dość pracy w tej fabryce. Po prostu czuję, że nadszedł ten czas, że ja muszę coś dla siebie zrobić, że ja muszę się za siebie zabrać. I ktoś powie, well, I don't blame you.
To znaczy rozumiem, rozumiem, jak się czujesz i nie mogę ci za to winić. I don't blame you. I hate working here. Quite frankly, I don't blame you. Co oznacza rozumiem i utożsamiam się z twoim bólem. Ok? I don't blame you. Ok. Czy zauważyliście, czy to nie jest ciekawe, miśki, czy to nie jest ciekawe, że mamy takie słówko, które y, wygląda o tak. No. E, co oznacza słówko no? Słówko no oznacza nie. To jest jedno z najprostszych przeczeń. No. E, yes, no. Ok? To jest e, przeciwieństwo słówka tak. Ok. No to tutaj czytamy jako no. Tak to się zapisuje w fonetycznym alfabecie. No. A jak czytamy to słówko? Dokładnie tak samo. Tak samo czytamy je jako no. O, to są homofony. Homofony, czyli dwa słówka, które wymawia się identycznie, ale zapisuje się je inaczej i one znaczą zupełnie co innego i też mają zupełnie inne korzenie. Gdybyśmy się chcieli przyjrzeć etymologii tych słówek, to znaczy ich korzeniom. Dlaczego o tym Wam mówię? Dlatego, że jest e, takie słówko jak knowledge. Co oznacza słówko knowledge? No nie wiem. <laughs> Czy widzicie tutaj coś, jakieś znajome słówko w tym oto długim słowie? No, ledge. Know to wiedzieć, a knowledge to jest wiedza, a acknowledge to jest, no właśnie, uznać. I acknowledge to znaczy ja uznaję coś za prawdziwe. Na przykład I acknowledge the fact that I am partly responsible. To znaczy uznaję fakt za prawdziwy. Mówię tak, to jest prawda, tak, ja rozumiem, tak, ja wiem. Uznaję to, co jakiś fakt za prawdziwy. W tym przypadku ja uznaję fakt, że jestem częściowo za to odpowiedzialna. Jeżeli tylko nauczysz się jednego słówka acknowledge, to od razu masz słówko know, czyli wiedzieć, słówko knowledge, czyli wiedza i słówko acknowledge, czyli uznawać. Yes! Czy to nie jest cudowne? Trzy słowa w cenie jednego. Słówko acknowledge to oznacza yy, uznawać coś za yy, prawdziwe. Yy, co jeszcze powiem? Dlaczego to się czyta acknowledge? Yy, kiedy zazwyczaj, kiedy mamy k inne obok siebie, tak jak tutaj, to wtedy to k jest nieme. Tak jak knife, czyli nóż. Nie mówimy knife, tylko mówimy knife. Knee, kolano, nie knee, tylko knee. Więc dlaczego to k tutaj się pojawia?
Dlatego, że tak naprawdę to k jest nieme, ale wymawiamy to k tutaj, po pierwsze. Dlatego tam jest k. Acknowledge, ok? Dobra, moje misiaczki, jedziemy dalej. Moje ulubione stwierdzenie. I'm certain that. I'm certain that you will like, like it. I'm certain. Jestem, wiem to na sto procent, że tobie się to spodoba. I'm certain that you will like it. Znacie takie wyrażenie, kiedy ja chcę powiedzieć, ależ oczywiście, no to będzie certainly. Certainly. Certainly, czyli po prostu dodalibyśmy tutaj ly na końcu, to będzie ależ oczywiście. Certainly. A, a jeżeli jestem pewna, że coś jest prawdziwe, to powiem I am certain. To znaczy jestem wręcz przekonana, jestem pewna. Um, okay? I'm certain you will love it. Dobra, więc mamy I acknowledge i I'm certain that i mamy nasze ulubione słówko. Uwaga, też bardzo fajne. Dlaczego? Dlatego, że to słówko właśnie e, I realize, I realize, e, I like it, dlatego I like it, lubię go, ponieważ ono jest łatwe do zapamiętania. Real to znaczy no taki realny, prawdziwy, real, tak? Więc możesz sobie zapamiętać realny, nie? Po polsku real, po angielsku real. Widzicie, o tym Wam mówiłam, że te słówka są bardzo, bardzo podobne, ale w piśmie nie w wymowie, więc trzeba znać różnicę. I realize, real eyes. I realize to znaczy zdaję sobie sprawę, że. Na przykład ktoś może powiedzieć, do you realize how important this is? Czy ty zdajesz sobie sprawę, jak bardzo to jest ważne? Do you realize how important it is that you start learning today? Czy ty zdajesz sobie sprawę z tego, jak bardzo ważne jest, żebyś zaczął uczyć się dzisiaj? I realize. I patrzcie się, znowu mamy jedno słówko, a w nim dwa słówka za-, zawarte. Real, prawdziwy, realize, zdaję sobie sprawę, że. I realize. Piękna sprawa, moi miśki. Ostatnie dwa wyrażenia. I'm aware. I'm aware, albo mogę powiedzieć, a, a, albo mogę powiedzieć I'm aware of. E, jaka jest różnica? I'm aware to znaczy, że jestem czegoś świadoma, że wiem, okej, że zdaję sobie z czegoś sprawę, jestem świadoma. E, a I'm aware of to znaczy jestem świadoma czegoś. Zauważcie, że w języku ang-, w polskim mamy, język polski to jest język końcówek. Mamy siedem przypadków. E, który jest który, wiemy po końcówce, no nie, mianownik to, co, dopełniacz kogo, czego, no nie, i tak dalej, i tak dalej. I będziemy mieć różne końcówki. Zmora obcokrajowców. W języku angielskim końcówek nie ma, ale też trzeba ten przypadek w jakiś sposób, y, wyrazić. I to słówko of właśnie nam pomaga, y, przekazać, który to jest przypadek, ok? E, więc of używamy, kiedy mamy kogo czego, ok? I'm aware of. Jestem świadoma kogo czego. E, albo może być I'm aware that. Jestem świadoma, że. Może być tak. We are aware that you were late every day last week and there will be consequences.
To znaczy, e, jesteśmy świadomi tego, zdajemy sobie sprawę, my wiemy, e, we know, e, my wiemy o tym, że byłeś spóźni-, że się spóźniłeś w każdy jeden dzień w zeszłym tygodniu i zostaną z tego wyciągnięte konsekwen-, konsekwencje. Consequences, konsekwencje, widzicie? Podobne, ale wymowa jest troszeczkę inna. E, więc uczmy się od razu poprawnej wymowy. I'm aware, I'm aware, I'm aware of your situation. Zdaję, jestem świadoma o twojej sytuacji. I'm aware that. E, zdaję sobie sprawę, jestem świadoma, e, że. I'm aware that you uh, are a little bit worried. To znaczy, zdaję sobie sprawę z tego, że troszeczkę się martwisz. Na przykład. I I appreciate, uwaga, I appreciate, uwaga, nie dajcie się tutaj zwieść, moje misiaczki najkochańsze. Fast, ok? Fast to jest jaki? Żół, szybki. Ale fast to można też, y, może oznaczać też post, jako rzeczownik. Ale fast, również too fast, y, to będzie oznaczało e, pościć. Więc jedno słówko fast, co oznacza szybki, pościć oraz post. Skąd my to możemy wiedzieć? Ale nie, że post na Facebooku, tylko że po, Wielki Post, na przykład taki, który by the way nazywa się Lent, e, bo ma swoją własną nazwę Wielki Post, ale mniejsza z tym. I tak samo jest ze słówkiem I appreciate. I appreciate to znaczy, że, tak jak mówicie, doceniam, doceniam. E, może mogę powiedzieć I appreciate your effort, to znaczy doceniam twój wysiłek. Ale słówko appreciate może również oznaczać dokładnie tyle, co I understand, I know. E, już Wam dam przykład. I appreciate this is a lot to take. I appreciate this is a lot to take. To znaczy, to nie znaczy, że ja doceniam, że to jest naprawdę dużo do, do pojęcia i że to jest dużo do, do, do przyjęcia, że ta cała wiedza, ta cała lekcja to jest po prostu dużo do ogarnięcia. To oznacza tyle, co ja rozumiem, że to jest dużo do ogarnięcia. I appreciate this is a lot to take. Więc macie jedno słówko, ale ma zupełnie inne znaczenie. I dlatego warto się uczyć, moje miśki najkochańsze, czego? Słów w przykładach. W przykładach, bo właśnie dzięki temu, że macie przykład, jesteście w stanie zrozumieć, w jaki sposób to może być użyte. Moje misiaczki najkochańsze, dziękuję Wam bardzo, bardzo, bardzo za kapitalną lekcję. E, dziękuję Wam bardzo, bardzo za dwadzieścia lekcji wspólnych. Ściskam, pozdrawiam. Do usłyszenia za tydzień. Pa, pa.